To była obrona konieczna. Tak sąd zakwalifikował sprawę brzeżanina, który pchnął sekatorem sąsiada i poturbował jego syna. W uzasadnieniu można było usłyszeć, że agresorem był poszkodowany i jego latorośl. Mateusz B. został uniewinniony.
Taki wyrok w sprawie karnej to naprawdę rzadkość.
Działając umyślnie z zamiarem ewentualnym, dopuścił się, działając w warunkach obrony koniecznej, odpierając bezpośredni, bezprawny zamach na swoje zdrowie na podstawie artykułu czterysta czternaście paragraf pierwszy K P K, w związku z siedemnaście paragraf pierwszy punkt drugi K P K i artykułem dwadzieścia pięć paragraf pierwszy Kodeksu Karnego uniewinni oskarżonego Mateusza od popełnienia zarzucanego mu czynu.
Przypomnijmy, Mateusz B. miał wyjść z sekatorem na podwórko, aby obciąć róże w ogródku. Tam spotkał synów Sebastiana B.
Odwróciłem się i złapałem go, jak chcieli spuścić powietrze z kół samochodu. Oni się oburzyli i mówi, co, co ty frajerze możesz nam zrobić?
Sebastian B. wyszedł z domu, aby bronić swoich latorośli.
Złapałem oskarżonego tutaj za wsiasz, nie wiem, co on tam miał, koszulkę czy bluzę, nie wiem, nie wiem co. I faktycznie rzecz biorąc, chciałem go zadać cios.
Mężczyźni spotkali się na podwórku i zaczęli się bić. Efekt starcia.
Dwa ciosy w prawy bok tułowia, skutkujące raną kłutą klatki piersiowej po stronie prawej w linii łopatkowej tylnej o długości dwóch centymetrów z odmą opłucnową i rozedmą podskórną.
Uszczerbku doznał także jeden z synów Sebastiana B., który próbował poddusić od tyłu Mateusza B.
Patrzmy od strony samego osoby jakby broniącego się. No, tu mnie atakuje jedna osoba, od tyłu mnie dusi inna osoba. No, pan mówi, że widział pan tą krew, bronił. Natomiast no, wydaje się sądowi, oceniając materiał dowodowy, że we dwójkę poszli to wyjaśnić z panem, z panem, z panem Bar- pan jako wsparcie i rzeczywiście pan dusi.
Dziś Mateusza B. nie było w sądzie. Wyrok nie jest prawomocny. Wojciech Bularz, Kurier Opolski.